Noszą na pasów ten szary ich strój, nie noszą ni srebra, ni złota. Ten szary szeregu podąża na bój, piechota, ta szara piechota. Ten szary szeregu podąża na bój, piechota, ta szara piechota.
Baczność. Poczty sztandarowe. Sztandary wprowadzić.
Jak Czarniecki do Poznania, do Szczecina za morze, dla ojczyzny, dla kochania, wrócicie przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za swoim przewodem, złączy się z narodem.
Pokój jest rzeczą cenną i pożądaną. Nasza generacja, skrwawiona w wojnach, na pewno na pokój zasługuje. Ale pokój, jak prawie wszystkie sprawy tego świata, ma swoją cenę. Wysoką, ale wymierną. My w Polsce nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę. Jest tylko jedna rzecz w życiu ludzi, narodów i państw, która jest bezcenną. Tą rzeczą jest honor. To były ostatnie zdania pana ministra Becka wypowiedziane w tym przemówieniu. I proszę Państwa, taka najbardziej wzniosła czynność w obecności sztandaru chciałaby Rada, przepraszam, Związek Kombatantów uhonorować pewne osoby medalami. Osoby odznaczone medalem pamiątkowym pomnika Radogoszcz. Pierwszą osobą odznaczoną miał być pan kurator Jan Kamiński, ale pana kuratora nie ma. Gratulujemy oczywiście. Order czy pamiątkowy medal otrzymuje także pani dyrektor Wydziału Edukacji Urzędu Miasta Łodzi, pani Beata Jakimczak. Też jej dzisiaj nie ma z nami, ale jest kolejna osoba odznaczona, pan magister Jerzy Leszyński, długoletni pracownik Urzędu Miasta Łodzi, delegatury Łódź Bałuty. Medal pamiątkowy otrzymuje także wiceprezes pani Lidia Górska-Zięba, jeżeli jest z nami obecna, zapraszamy. Pani Zofia Czajkowska, asystentka prezesa Łódzkiego Zarządu Wojewódzkiego. Ale otrzymuje medal także pan podinspektor Andrzej Wolak, drugi komisariat Komendy Policji w Łodzi. Zapraszamy pana podinspektora.
Otrzymuje także medal pamiątkowy przewodniczący Rady Osiedla Łódź Bałuty Centrum, pan Antoni Chodakowski. Nowy medal otrzymuje także pan Marian Szynkowski, Towarzystwo Przyjaciół Kombatanta przy Dzielnicowym Kole Łódź Bałuty Związku Kombatantów. Taki sam medal pamiątkowy otrzymuje pan pułkownik Józef Suchodolski, prezes Powiatowego Koła w Tomaszowie Mazowieckim. Zapraszamy. Zapraszamy, panie pułkowniku. I kolejną osobą odznaczoną jest pani Wiktoria Michalak, członek Koła Dzielnicowego Koła Łódź Bałuty Centrum. Jeżeli jest, zapraszamy panią Wiktorię. Nie ma. Medal pamiątkowy pani Joanna Brzezińska, nauczyciel historii, ale jest chora w tej
Dzisiejsza uroczystość poświęcona wyzwoleniu miasta Łodzi, a przede wszystkim upamiętnienie tych, którzy zginęli pod pomnikiem Radogoszczu. Pomnik ten został naniesiony na medal podbity przez zarząd koła Łódź Bałuty. Medal upamiętnia na poprzez czasy tych, którzy polegli w 1942 roku w tymżeż miejscu, gdzie obecnie stoi tenżeż pomnik. Podbity jest medal, wyróżnione osoby związane z kombatanctwem, związane z armią Wojska Polskiego, związane z wyzwoleniem naszych ziem, a przede wszystkim ziemi łódzkiej i równocześnie tomaszowskiej. Ja jako żołnierz pierwszej Armii Wojska Polskiego, będąc uczestnikiem wyzwolenia miasta Tomaszowa i ziemi łódzkiej, dlatego też zostałem wyróżniony tymżeż odznaczeniem. Skoro chodzi o odznaczenia, które zdobią moją pierś, jest to gdzieś około 80. Tak. No najważniejszy to jest order wojenny Virtuti Militari. Jest to no, czubek tego wszystkiego, co zdobi moją pierś na dzień dzisiejszy, jako żołnierza frontu, który Spędził na pierwszej linii frontu niedużo i nie mało. 3 lata i 10 miesięcy. Z tego dwukrotnie ranny, a po wojnie też niewiele, 37 lat służby w charakterze żołnierza zawodowego Wojska Polskiego. Na dzień dzisiejszy pułkownik w stanie spoczynku, prezes Koła Powiatowego Związku Kombatantów w Tomaszowie Mazowieckim, wiceprzewodniczący Rady Kombatantów przy starostwie. I tak dożyła się 90. roku życia.
Odznaczone zostają także nauczycielki szkoły nr 35. Zapraszam panią Urszulę Czarkowską, nauczyciela muzyki. I to ona przygotowuje te wszystkie śpiewy, które potem państwo usłyszą. Mamy jeszcze do wręczenia trzy innego typu odznaczenia, które uzyskali pan Jan Granecki. Pan Mieczysław Kowalczyk takie samo wyróżnienie otrzymuje. I pan Bronisław Szturm.
Bardzo się cieszę, że w imieniu pana starosty mogłem uczestniczyć w tak pięknej uroczystości w Szkole Podstawowej nr 35 w Łodzi z okazji 68. rocznicy zakończenia II wojny światowej, a także drugi jak gdyby cel tej uroczystości to wręczenie medalu Pomnik Radogoszcz. Wśród odznaczonych tym medalem jest pan pułkownik Józef Suchodolski. Z tego miejsca na ręce pana pułkownika jak najlepsze gratulacje, zarazem wiele sukcesów, kolejnych odznaczeń. Jadąc z Tomaszowa Mazowieckiego do Łodzi, w drodze rozmawialiśmy i między wierszami dowiedziałem się, iż pan pułkownik ma prawie tyle medali, różnego rodzaju odznaczeń, a z tych wszystkich najwyższe to Krzyż Virtuti Militari.
A pan Józef ma prawie 90 lat. Życzymy 100 lat w takiej kondycji, w takim zdrowiu. I z tego miejsca również życzę tym wszystkim kombatantom i weteranom, którzy zostali odznaczeni tym medalem. A także chciałbym jeszcze raz w imieniu pana starosty powiatu tomaszowskiego Piotra Kagankiewicza podziękować panu dyrektorowi tejże szkoły, jak również opiekunce, która przygotowała dzieciaczki, aby przedstawiły część artystyczną, program artystyczny o charakterze patriotycznym. Jestem pod wrażeniem dnia dzisiejszego. Tej pięknej uroczystości towarzyszył cytat. Naród, który nie szanuje przeszłości, nie zasługuje na szacunek teraźniejszości. Wszystkim kombatantom, weteranom wszystkiego najlepszego, przede wszystkim zdrowia.
Szanowni kombatanci, zaproszeni goście oraz młodzież szkolna. Spotkanie nasze odbywa się z okazji 68. rocznicy zakończenia II wojny światowej, najtragiczniejszej w dziejach ludzkości. Ta wojna odcisnęła swoje piętno prawie na każdej polskiej rodzinie. Coraz mniej jest osób, które tę wojnę przeżyły i niewielu zostało tych, którzy w obronie naszej ojczyzny z bronią w ręku walczyli na różnych frontach. Po zakończeniu II wojny światowej do historii Polski zostały zaliczone trzy polskie cmentarze wojenne. Pierwszy Monte Cassino, drugi Lenino, trzeci Katyń. Pierwszy Monte Cassino. Tam walczyli żołnierze polskiego 5. Korpusu Dywizji Pancernej w marszu do Polski. 924 poległo, 2930 rannych zostało, 345 zaginionych. Drugie Lenino, symbol długiej żołnierskiej drogi do Polski. 510 poległo, 1776 rannych zostało, 660 zaginionych. To była duża strata, 1/3 Wojska Polskiego. Trzeci Katyń. Z dumą wynika, z dokumentów wynika, że mordu dokonano na ponad 22 tysiącach Polaków, oficerów, policjantów i urzędników. Na zakończenie mojej informacji chciałbym chwilą ciszy uczcić pamięć wszystkich poległych i pomordowanych żołnierzy Polskich Sił Zbrojnych na wschodzie i zachodzie w czasie II wojny światowej. Dziękuję.
Szanowni Państwo, w imieniu Wojewódzkiej Rady Kombatantów i Osób Represjonowanych w Łodzi oraz Wojewódzkiej Rady Związku Sybiraków również W Łodzi. Pragnę serdecznie podziękować dla organizatorów dzisiejszego spotkania. W związku z tym, ponieważ jeszcze raz mówię, jestem bardzo zadowolony, dziękuję jeszcze raz organizatorom. Proszę Państwa, nawet z nami są ludzie, którzy noszą wysokie odznaczenie, jak pan żołnierz. Szacunek dla takich żołnierzy i szacunek dla Was Państwa wszystkich. I życzę Państwu jak najdłuższego życia, dla Państwa zdrowia, dla Państwa rodzin również, żebyśmy się mogli w przyszłym roku również spotkać.
Szanowni Państwo, przede wszystkim dla wszystkich, prawda, uczestników dzisiejszej uroczystości pragnę złożyć jak najserdeczniejsze życzenia, dużo zdrowia, pomyślności w życiu. Ponadto pragnę zaznaczyć, że dzień 8, bo to w zasadzie 8 w Polsce obchodzimy zakończenie wojny, to nie było dosłownie zakończeniem wojny. Dlaczego? Dlatego, że podpisany układ o, prawda, zakończeniu wojny nie świadczył, że żołnierz dalej nie musiał walczyć, bądź by nie musiał być na obcej ziemi. Przykładem tego są żołnierze Armii Andersa. To są zesłańcy przede wszystkim, zesłańcy Sybiru, żołnierze Piłsudskiego, legioniści, ich potomkowie. Za to zostali zesłani na Syberię i skazani na 20 lat zsyłki. Szczęście, wojna uratowała, ci co przeżyli, to mieli zadowolenie, że skończyła się ta wojna, ale żołnierz Armii Andersa, nie wszyscy, ale niektórzy, którzy, prawda, likwidowali jednostki, dopiero byli wolni od grudnia 1946 roku. Między innymi moi koledzy i mój ojciec. Natomiast jeśli chodzi o zesłańców pozostałych na Syberii, to wrócili do kraju dopiero w roku 46, w kwietniu, w maju. Też był dzień zakończenia wojny, 46 rok, a nie piąty. Także różnie to było. <clears throat> Żołnierze Armii Krajowej również nie mogli wyjść na wolność, nie mogli się ujawnić, to byli zsyłani właśnie do łagrów.
Z Niemcami, z Hitlerem zakończyła się sprawa, ale wschód niestety nie. Właśnie jeszcze były te prześladowania. I cóż, długo nie będę się rozwodził. Pragnę przede wszystkim życzyć dużo zdrowia, szczęścia i dalszej pracy w Powiatowej Radzie Kombatantów w Tomaszowie Mazowieckim, prawda, <clears throat> w której mój kolega, przyjaciel Sybirak jest przewodniczącym, a obecny tutaj dzisiaj pułkownik jest wiceprzewodniczącym. Życzę dla nich dalszej współpracy takiej, dalszego szczęścia i zdrowia.
Kombatanci. Na zaproszenie organizatorów dzisiaj pięknej, patriotycznej uroczystości zostali zaproszeni kombatanci z Warszawy, którzy przybyli razem 12 osób na czele z generałem Pietrzakiem. I w imieniu ich i w imieniu naszego środowiska łódzkiego żołnierzy Armii Ludowej serdecznie i gorąco dziękuję organizatorom za zaproszenie na dzisiejsze spotkanie. Chcę, panie dyrektorze, powiedzieć, że i wyrazić podziękowanie panu za to, że przyjęliście patronat nad grobami, nad mogiłą wspólną niedaleko na cmentarzu Świętego Rocha, w którym spoczywają bohaterzy Armii Krajowej, Gwardii Ludowej, Armii Ludowej, Szarych Szeregów i Promienistych.
Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Wiedzą nam będzie każdy wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz i dzieci nam palił. Orężny stanie kupiec nasz, tu będzie nam hetmani. Pójdziemy za drzwi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszę z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba.
Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużą, popsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusowi samemu. Bądź pochwalony, tęskno mi, Panie.
O mój rozmarynie, rozwijaj się, o mój rozmarynie, rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. A jak mi odpowie, nie pytam się. A jak mi odpowie, nie pytam się. Strzelcy maszerują, ułani wędrują, zaciągnę się. Strzelcy maszerują, ułani wędrują, zaciągnę się.
Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem. Codziennie mocniej w ciebie wrastam, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Rzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować.
Zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Trudnym rytmem młodych serc, niespokojne dni odmierzał czas. Dziś pozostało mi dym, trud przekryty kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż, nie pamięta już, kto pod nim śpi.
Kocham Cię, Polsko, za przeszłość Twą sławną, które przyniosły Ci miecze Twe waleczne, za chrobre dzieje, co minęły już dawno, lecz będą w pieśni po czasy wieczne. Kocham Cię, Polsko, za wiek sztuki złoty, światło kuźnicy i znicz oświecenia, za miasta stare, przepysznej urody, co kryją skarby, których czas nie zmienia. Kocham Cię, Polsko, za przyszłość Twą jasną, drogę szczęśliwą aż po pokolenia, za zdrową młodzież, co czci ziemię własną, za to, co trwałe i to, co się zmienia. Kocham Cię, Polsko, kocham Cię.
Czy to noc, czy to dzień, w kraju naszym pięknie jest, już od morza aż po góry. Szczyty tak cudne są, Giewont dumnie pręży pierś i zaduje ponad chmury. Bo to Nasz kraj, nasza ojczyzna, językiem mym, piękna polszczyzna. Polska ziemia w duszy przecz, najcenniejsza dla mnie jest, zawsze będę mieszkać tutaj. Polska ziemia w duszy przecz, najcenniejsza dla mnie jest, zawsze będę mieszkać tutaj.
Odbyła się część artystyczna dzieci szkoły numer 4 w Łodzi. Przypomnieli z tamtych lat i marsze, i piosenki, i spotkania. No. A więc trudno powiedzieć krótko, impreza mnie osobiście się spodobała.
Rozszumiały się kleszczy płaczące, rozpłakała się dziewczyna w głos. One z oczy poniosła błyszczące na żołnierski, na twardy życia los. One z oczu poniosła błyszczące na żołnierski, na twardy życia los. Nie szumcie, wieśnie nam, z żalu co serce rwie. Nie płacz, dziewczyno nam, bo w partyzance nie jest źle. Bo tańce grają nam, granaty giną szyk. Śmierć schodzi niby łan, lecz my nie wie, co to lęk. Z pory pieśni się wyrwało wielki bólu i rozterce i za wojskiem poleciało zakochane czyjeś serce. Żołnierz w łogu maszerował, nad serduszko się użalił, wiedzy do plecaka schował i pomaszerował dalej. Tę piosenkę, tę jedyną śpiewa dla ciebie, dziewczyno. Może także jest w rozterce zakochane twoje serce. Może przytajemnie kochasz i po nocach Tęsknisz, kochasz, tę piosenkę, tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Dzień zwycięstwa, marzył o tym każdy z nas, był daleki i odleki gwiazdy blask. Nasze drogi skrywał wtedy wojny pył, przybliżaliśmy ten dzień ze wszystkich sił. Jasny dzień zwycięstwa, kwitnie biały bez, grzmią saluty i sztandary chylą się. Wielka radość, ale oczy pełne łez. Dzień zwycięstwa, dzień zwycięstwa, dzień zwycięstwa. Dni i noce od Marpelu buchał żar, dni i noce jednej sprawie służył kraj. A na froncie żołnierz mężny wroga bił, przybliżaliśmy ten dzień ze wszystkich sił. Jasny dzień zwycięstwa, kwitnie biały bez, grzmią saluty i sztandary chylą się. Wielka radość, ale oczy pełne łez. Dzień zwycięstwa, dzień zwycięstwa, dzień zwycięstwa. Miasto spowił już zmierzch, w Wiśle światła rozbłysły, jak w tysiącu, w tysiącu innych osad i miast. Cicho wznosi się mgła, biały obłok znad Wisły i okrywa, i łączy jasne brzegi i nas. Odpoczywa po dniu pełnym trudu i znoju miasto moje i twoje, nasza troska i pieśń. Nie powtórzy się już czas pożarów i wojen, jak gołębie Pokoju płyną światła przez zmierzch. Każdy dzień w każdy zmierzch. Bądź spokojna, Warszawo, nigdy w trzasku płomieni nie ucichnie twa pieśń. Dziś ogromny twój trud wszystkich wolnych jest sprawą, tak jak pokój na ziemi naszą sprawą jest dziś.